Łącznie 3 ebry.
Mam jeszcze.
Z 6 chiefów bym chciał. I reszta ruskie medy.
STB zostaje, czy chcesz tego meda?
Dobra.
Już jest Arta.
Ze STB-ka weź ruskiego meda.
Dobra.
Ile mam chiefów? 2, 4, 7, 1 na meda.
Przychodzę.
Okej.
Oj kurwa, czekaj, nie puszczę chwilę.
Mhm.
Dobra.
Co?
Jaćkę wziął.
Okej. Nie, bo lampka nie chciała mi się zapalić, gotowość, wiesz, i zmieniłem na jaćkę i teraz na obiekta do tego.
Aha.
Dobra. EBR, EBR i EBR. Dwa chiefy tutaj, od dołu podjeżdżacie. 4 chiefy tutaj. Medy. 240 tutaj. Pozostałe dwa medy czekają na kapie. Z przestrzałem.
Te dwa medy na A3, na A4 mają być niewyspotowane, rozumiem.
No, chyba że ich EBR pojedzie daleko, to was wyspotuje.
Nie no, okej.
No to sam jadę tym medem.
Ja pierdolę.
Snajpa na kapie, EBL.
Daleko EBR zapuszczają.
Mhm.
RTKD.
Nice. Super. Elegancko.
Tam są te CS-y.
Ale już wiem, gdzie Arta pierdolnie zaraz.
<laughs>
No ja stąd muszę uciec, bo ten CS nie bije.
O, macie chiefy. Dobra, macie chiefy. Dobra. Tazu dojedź do chiefów.
Arta KD.
I jedna 140, która też była w odwodzie, też chiefami.
Druga KD.
907 przy kamieniu.
Tu są.
Tu jest 907 przy kamieniu.
Mhm. Czyli kampią. Dobra. Dobra. To inaczej. A Tazu wracaj. Ta 140 też wraca. Jedziecie do tych.
Dobra.
Dwa chiefy, cofnąć się tutaj.
Modu wal już snajpę z bazy lepiej.
O, może.
Tak.
Te cify wracają ze środka?
Nie, wy tam bądźcie sobie cały czas. Macie CS-a? O, spróbujcie CS-a ojebać medami. Medy nasze.
CS jest open, CS jest open.
Medy nasze musicie wyjebać CS-a. CS-y strzelają wolniej niż wy, pamiętajcie.
Nalot KD.
Nalot KD.
Macie tego 800. Wpuszujcie go. Żeby szybko, szybko padły. Musicie je szybko rozjebać. Żeby nie uciekły.
Ebola.
Balka open.
Ucieka tym
Ebola A.
Dawać 140, nie stójcie.
CS-em. 100, super. 300. Super. Zajmijcie sobie tą stronę. 7 minut jeszcze mamy. Jest ok.
Zaspotujcie balę. No.
Dobra, jest ebola. Słabo ten nalot, szkoda.
Potem 907 się wlewamy, czy nie?
Nie, nie wlewacie się. 6 minut jeszcze, jest ok.
Arta wyjebiesz tą walkę, czy nie?
Tak, będziemy próbować.
Mhm.
Tu mają artę.
Okej.
Puszują.
Tu idzie.
Jadą.
Dobra.
Nice.
Przyjmijcie ich. Chiefy ze środka też starajcie się strzelać.
Ja dołem jadą.
Dwie arty tu są.
Dwa medy wracać do bazy.
Wracam ja.
Bora na 170.
Leży.
Nice.
Super. Wszyscy próbują walić w środek.
Mogę tym medem tu zjechać na dół, czy nie?
Gdzie? Po co?
1200.
Wyjeżdża. Gdzie? 800.
500.
Od nich strzelaj coś.
Cofnij się tym chiefem.
EBR co?
Jedyny BR strzelał z kapa chyba od nich.
Uwaga tą 140.
Ja mam spota ten EBR.
No bo tam chyba w krzakach stoi na kapie, wyrwać.
Aha. Okej.
A może byśmy dołem czy przejebali zero, co?
50 HP.
No, dawaj, dawaj. Dawaj,
Kurwa, podpalił mnie.
Damy radę. Tylko daj mi pierwszy tam jechać, tam zwolni chwilę.
Mhm. Nie wiem, czy nie jestem
Puśćcie ich!
W sensie ja też one-shotem jestem, ale
Tu jest EBR1.
Do tyłu, Santi.
ja mam spota od niego.
Przepuszczajcie ich.
Chiefa.
Obrywacie, możecie ich puścić do nas.
Kadam, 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 kadam.
Da, dawaj, dojazd.
Tego 300 trzeba wyciepać.
Kurwa, drugi EBR plec.
No, kurwa, masz chief.
No i macie te dwa chiefy do porobienia.
Ajaj.
Jedź Miraj tam, jedź do nich.
Dobra, jadę, jadę.
Dobra, przyjmę i skończymy tego jednego.
4 minuty macie.
Czekaj, dojeżdża.
Ten 907 da radę go zajebać? Albo
Fokusujcie 400, dobra.
Tak, tylko wyjadę pod arty właśnie, kurwa.
W sensie, żebyś tylko wyspadał dla naszych art, bo tu
Skończ tego. 2 sekundy.
BR
Dobra, już.
Jeszcze EBR musi się Amon schować.
No, tylko żebyś wyspotował.
A Sebry ci jeszcze peskę sprzeda.
A ten met ma tu 200, okej.
No, ale
907 arty.
AKD.
No.
Tu meda mamy.
EBR, EBR.
Nice.
Dobra, co nam żyje? Macie 3 minuty na zabicie art.
Ja mogę
No jedźcie po artę.
Gdzie ta kurwa mała?
To 907 to w sensie Tazu, o. Brawo.
Arta KD. Kurwa.
Z bota, więc EBR na środku pewnie jest.
Wsadzi ci za pół.
Arta tu w rogu.
Dobra, najszybciej jedźcie na ich kapa po prostu.
KD? Są tu w rogu, nie? Tu.
To jedźcie. Macie?
Ten skurwiel tu jest.
Kurwa, dwa ebry na ogryzku.
Grzesiu, od środka tutaj wjedź, zobacz.
Arta KD.
Od środka se wjedź, Galu.
Masz go, masz go.
Artę macie.
Druga strzeliła.
Eber?
Bo mnie uciekły te ebry. Będziecie musieli kapować.
No już jeden tylko został.
A, dętka ma.
Nice.
Nice.
Ale kurwa gąskę mi jeszcze zajebał, skurwysyn.
Nie patrzy, patrzy Arta na ciebie, Galu. Piknie.
Gdzie jest jeszcze jedno?
Pewnie na dole.
W dołku musicie.
W dołku.
W dołku albo tu, ale nie wydaje mi się.
Nie, tam bym ją spotnął.
Dobrze.
Jest tam w kolejce ktoś na podmiankę na ten, czy nie ma?
Jestem.
Kurwa, cię mam milion telefonów, kurwa, co za dzień.
Wyłącz telefon.
Ja. Dupczaj tynk, kurwa. <laughs> Pójdź zapki, jak ktoś nie wejdzie, to zostanę.
Tu masz kolejkę przecież.
O jest, dobra.
ZW.
3 CS-y.
Dobra, to ja ZW.
3 ebry. 4 chiefy i reszta ruskie medy.
Okej, jestem, co byś tam chciał? CS-a?
Jest okej już. Ready.
A, okej. Czyli mam meda zostawić tego, tak?
Tak.
ZW za pół minuty.
Okej.
Jestem jak coś.
Ja jestem 907 na górze.
Okej. No 907 na górze sprawdzasz to od razu. 4 chiefy tutaj nisko. CS-ami do końca musimy się dojebać. A resztą medów najprawdopodobniej też. Jeden EBR tu, dwa tu.
Zakrysty walimy ich od tej?
No tak.
W sensie, żeby tu nie tracić jednej peski, bo oni raczej stracą i tu złapiemy na reloadzie.
Po prawej stronie po prostu
No, tak.
Ma. O.
O kurwa. Dobra.
Aha, okej.
Góra.
Dobra.
Jeden ruski med tutaj.
Wracam.
Wracam.
Jeden tutaj.
Sorry.
Spoko. To co oni tu mają kurwa snajper czy co? Co
Nie wiem, ja widzę to i to i na razie nic nie ma, chyba że tam się nikt nie rusza. O, jest EBR. Dałem jedną.
To przeciwnik kampi, no dobra.
Dobra, ja zgasnę i tu podjadę EBR.
Oni tu snajpy nie mają, nic we mnie nie strzela.
Na lot
Jadę.
Oni są, muszą być tu i tu.
Się mają perma.
EBR się wyjebał od nich. Dałem drugą.
Dacie radę go dobić?
Nice.
Nie, uciekli mi po zarysowaniu.
Modu co strzelało?
Tutaj CS.
Mhm. Dobra.
Oni
Straszony, wjedź sobie na moją pozycję, będziesz tu miał free
Super.
Nice, kurwa.
Dobra. Czyli nam zostają...
Ja tu spota nie mam.
Uważaj, na nasi w siebie strzelają.
Aha.
A, login, friku, dojedźcie tutaj do nas.
EBR tu.
Okej.
Arta KD.
Nice.
Wchodzi ten nalot, czy nie?
No weszedł za połowę.
Dobra, może być.
Zachrystia masz tu EBR.
Dobra. Dobra. Jak login dojedzie, to przeskoczymy sobie medami. Dwa chiefy tutaj niech dojadą. Dwa chiefy tutaj.
Jadę tam.
Chiefa macie tam na traku.
Ja tym medem przy kapie podjadę.
Czekaj login, jeszcze czekaj. Czekam na przestawienie się chiefów. Czemu tu jest też chief? Po co ten chief jest tu? Tam miał być tylko med. Według tam nie macie nic do roboty. Robota dla jednego.
Puścić się Ebrem tutaj?
Tym chiefem przejedź tu na środek z powrotem.
Tu się Ja będę takie drzewko się wyjebało chyba.
Na tą pozycję.
Ja mam tym medem na K1 zostać?
Tak. I tak samo zostaje met na F1.
Ej, ale Rop chyba idzie jakiś. Co sobie tu wyspotowałem?
To próbujemy tego ujebać. Na traku jest.
Nice.
Mam tylko spotować, nie strzelać.
Chiefy, macie też bicie? A te medy?
No ja mam. Strzelać?
Strzelać, strzelać. Wyjebać medy trzeba. Skoro repuszują to...
Tam jest jeszcze jeden CS. Tam wszystkie CS-y są najprawdopodobniej.
Ale tak
Skąd?
Tam.
Okej. Dobra, chiefy dalej są. Dobra. Dacie radę wyjebać te medy, czy nie?
No spota. Nie wiem, czy EBR się nie puścił.
Ten chief stąd bije.
Wjechał jeden chief, co robić?
Gdzie wjechał?
Drugi stoi. No tutaj, do góry.
No ale tam nic nie robi, on nie puszuje przecież.
Jest to back.
Obecnie musimy wyjebać tylko to.
Przecież to już cofnęło koło.
Dobra, medami puszujemy w ich te. Tak.
Chiefy zjechały stąd.
Trzeba mówić Santi, że te medy napierdalają.
Ja jadę do EBR-em zamieszanie tam robić.
Mhm.
Dwójkę jedziemy.
Dać tu dalej, te chiefy zjechały do miasta. Tutaj jedzie chief.
Eber? Kółko?
Został.
Zero.
Ale mnie RGD ma.
Nice.
Dlatego 400.
400, 400.
Stoimy. Weszło jak w masło. Przeciwnik
STB pikuje cały.
400 dalej żyje, no.
Kończyć CS-a. Super. I tu po STB-ka jedziecie. I na kapa będziecie musieli wjechać, jak zabijecie STB-ka.
Już tak
Ja jestem one shot.
Super. Kapujcie. Chiefami musicie tylko powstrzymywać tych.
No i tu się wpierdalam chyba, wiesz? Nieustraszony uważaj.
Muszą. Ale nie mają wystarczającą ilość czasu, musicie tylko zbijać tych, co będą podjeżdżać.
A tarta by gdzieś była tu, nie?
Friku chyba to jest obvious, że ten... Że stoisz za tym. No właśnie. Nice.
Właśnie stoję za tym,
Nie ma szans już ktoś zdekopować. GG.
Super.
Aha, jeszcze jeden chief jest. To jest jeszcze jeden chief, nie? 140 coś. Nice.
Wow. Nice.
Kto tam są na K1 z tych medów?
Leoś.
Bardzo dobra robota.
No dzięki.
A urwisko. 1 EBR, 2 STB-ki.
STB Leon.
Biorę drugiego.
Dwie beczki.
Beczunia moja.
A gdzie beczki chcesz?
Na dole.
A już wziąłem.
4 chiefy i reszta ruskie mobilne. 260, 277. 5 chiefów jest. Mają być 4.
Zmieniam.
Okej. Gdzie tu omumo widzisz meda ruskiego jeszcze?
Czekaj chwilę. Muszę załogę przerzucić.
Okej.
Też beczka. Beczki tutaj. Jeden z was niech spotuje, drugi będzie strzelał pierwszy. Potem możecie się zamienić, chyba że będzie leciał duży rush, to od razu strzelacie we dwóch. EBR-em od dołu sobie tu wjeżdżasz, sprawdzasz, co się dzieje. Potem rób co chcesz. Dwa STB-ki rampa, chiefy i ruskie.
Бой начинается.
Też mają beczkę na dole, okej. Będziecie mieli godnego przeciwnika.
CS pojedzie na górę.
Nie wiedzie.
Dobra, i od razu próbujemy robić presję na dole. STB-ki też muszą robić presję na ich STB-kach. Już są naloty. Dobra, tam zostawili jednego z tyłu.
Weźmy, złapajmy tą... Ja mam spota. To jest 140, nieważne.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва
Nalot KD.
Okej.
Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
140 i co? I 907 tu na dole.
No.
CS strzela z góry.
No jest.
STB-ki. STB-ki nasze, tam robić większą presję.
Co jest na traku? Co jest na traku, góra?
Leo stoi tutaj na tym.
Dobra, już git.
To niech stoi, tutaj jak od dołu atakujemy. Tutaj to nie ma znaczenia.
Co jest one shot?
Dół.
Okej, nasze beczki do przodu.
No my ładujemy.
Dobra, jak przeładujecie. Musicie się wpierdolić i zrobić któregoś chłopa. My zaraz będziemy mieli ciężko.
Kurwa.
Уничтожен.
Leopard na snajpie tutaj.
Grzesiek, uważajcie z przodu.
Уничтожен.
Beczunia nasze.
Jedziemy, jedziemy. Masz już pakiety Wola?
Готов.
Super. Macie jeszcze dwie peski na tamtego?
Tak.
Kurwa, wystrzeliłem w ciemno.
Tego co
Ja mam
Ja mam
Ustraszony, schować się, schować się, schować się, schować się.
Jeden.
Ja mam track. Dobra, dzięki.
Chiefa dobijam.
Super. Nice. I dożynki.
Kurwa. No Leopard jeszcze snajpi.
Friki, chodź tego CS-a.
Танк горит. Готов. Танк уничтожен.
Dobra, róbcie. Super.
Ja ładuję.
Jeszcze się zjebał.
Lecę na łeb.
Kurwa.
O kurwa ma.
Ale dałem jeszcze pestkę w locie. Nieustraszony przeżyłeś lub przeżyłeś tam, nie? Nieustraszony.
No i fajnie.